Hej, witajcie w nowym odcinku z... Poczekaj, Clash Royale chciałem powiedzieć. Ja pierdolę. Jak to było? U F C trzy, tak?
Mhm.
Hej, witajcie w nowym odcinku z U F C trzy. Ze mną jest...
P W S, cześć, witajcie. Kolejny odcinek, kolejne dwie walki. Zaczynamy od Krzysztofa Jotko i Wanderleja Silwy.
Tak.
Gramy dalej tryb stójkowy, gramy dalej wyrównane szanse, znaczy wyrównane statystyki. Zobaczymy, jak to będzie. Ja sobie zagram w narodowym stroju czerwonym. I lecimy.
Tak, bo Jotko to Polak, jakby ktoś nie wiedział i nie zna.
No, nie, faktycznie nie widać tej biało-czerwonej flagi.
No przecież...
A jakby ktoś nie wiedział, Silva jest y, tym Rosjanem.
Afroamerykaninem. Tak, z Brazylii.
Ros Rosjanem, Rosjaninem.
Z Brazylii.
No, co ja gadam.
Z Brazylii. Czemu pokazują nam porady do parteru w trybie stójkowym?
Nie mam pojęcia, aczkolwiek może się to kiedyś przydać.
To prawda. Na przykład podczas...
Silva kontra Jotko.
Tak, podczas tej walki. No ciekawa bardzo walka.
Waga średnia.
Dobra, wczuję się w komentarz.
A właśnie nie mówiłem, jaka to waga, ale już wiemy, że waga średnia.
Tak, piąteczka musi być.
Chodź.
Dobra, no to... Dobra, komentujemy. Silva podchodzi niepewnie, ale zajebał prawie kopa.
Krzysiu Jotko.
Dobra, nie komentuję, bo jestem w tym tak dobry jak Magda Gessler w gotowaniu. Czyli prawie w ogóle. Co?
On ma tylko jeden ten. Jeden hak taki dosyć dobry.
No bo to jest... Wiesz, jak on ma na imię? Jotko. To jest od jeden.
A, na imię ma Krzysztof, na nazwisko ma Jotko.
No tak, to to samo. Imię i nazwisko przecież to to samo. <laughs> Jak się wyrąbał na głupi ryj. Patera. No nie.
No, nie wiem jak powiedziałem, ale tak. Właśnie nie wiem. Aj.
No mów.
Najgorsze jest to, że tego parteru nie ogarniam, bo myślę, że ciekawiej by było, gdybyśmy się kulali gdzieś tam. Chociaż to ten parter też jest taki bardzo dynamiczny, nie? Nie tak jak w prawdziwym życiu.
No.
To jest...
Przecież skąd wiesz, jak wygląda w prawdziwym życiu Hona Solo? Ciekawe, czy tak w solo pod sklepem był parterowiec w prawdziwym...
Znaczy w prawdziwym życiu, no, cho no chodzi mi na tych galach zawodowych.
A poczekaj, gdyby parterowiec, który nie umiał dźwigni... Dobra, to było głupie. Nie odzywam się już.
To co, to żebym nie był parterowcem?
Nie, tylko mi chodzi o to, no możliwe, żeby nie był, ale mi chodzi o to, że yy, no, czy by wygrał bójkę pod sklepem, bo gdyby umiał dźwignię, to by gościa poskładał w chińskie osiem, jak ty to mówisz.
Nie, no w sensie... Nie trzeba być parterowcem, żeby złożyć kogoś pod sklepem.
To prawda.
Oj, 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 Krzysiu, Krzysiu, cofnij się, błagam cię.
Ja na przykład teraz ciebie składam.
Nie, no nie może Polak przegrać. Polak rodak.
Adrian? To ty?
Nie, nie, to Krzysiu jest.
To Krzysiu Polak.
Krzysiu Jotko.
Krzysiu Jotko versus Adrian Polak, mówisz?
Ciekawe... O, fajny front.
W ogóle czemu wzięli Popka do y, Fame M M A, jeżeli on już walczył w K S W i tak dalej, co?
No kontrakt mu się skończył i mogli go wziąć.
Ale mi chodzi o to, że no to jest Fame M M A dla takich tych.
No, a Popek nie jest celebrytą według ciebie.
Mówię, że... Nie, nie o to mi chodzi, mówię...
Że dla freaków.
Tak.
Ale przecież Popek też walczył w taką jako freak. Nie jako...
Tak, w K S W jako freak walczył z Pudzianowskim.
No. O Jezus, nie chcę się tego tłumaczyć. No walczył jako freak i tyle, no.
No dobra, niech ci będzie.
No z Tomkiem Oświęcimskim walczył jako zawodowiec już, bo walczył jedno z Pudzianowskim, no bez przesady.
No, a co ty myślałeś?
Chociaż też jak to powiedział Marcin Różalski, od kiedy się kończy jakby freak, a zaczyna zawodowiec, nie? Na przykład.
No, to kiedy?
No bo jeżeli Dawid Malczyński już tam walczył kilka walk, tam dwie bodajże, czy nie, trzy, trzy walczył, no.
Trzy chyba.
To czy dalej jest freakiem, czy już zawodowcem? Hmm.
Nie no, freakiem raczej. No bo zawodowcem, no nie wiem, nie wygrałby z takim Jotko.
Nie wiem, to jest ciężko rozgrać.
Czekaj, z kim?
Chociaż nie wiem, czy w sumie...
Dostałem na C.
Myślałem, że cię skończyłem już.
Ja też, ale koniec rundy. No, mówmy dalej.
A w... Znaczy nie, bo ja tak wyjechałem z tym Marcinem Różalskim, a nawet nie pamiętam, czy to on mówił, czy któryś inny z zawodników, nie pamiętam już. Wiem, że w którymś wywiadzie to słyszałem, ale nie wiem, kto to powiedział.
No ten.
Może i Marcin Różalski.
A pamiętasz, jak byliśmy na O M E i ten gość mówił, że jest bratem e, Marcina Różalskiego i kradnie konie? Chciałem przywitać się, ale nie udało się.
Tak.
Pamiętasz?
No dałem ten, nacisnąłem.
Że, że robi wędlinę z koni i kradnie.
Tak pamiętam. No, no.
Chłopco mówi, nie?
Na pewno by był bratem Marcina Różalskiego, <laughs> gdyby...
Tak, który ma fundację.
Tak, i w ogóle kocha zwierzęta.
Tak. Akurat był, był jego bratem na sto procent, wierzyliśmy mu. Bardziej...
Nie, no to wiesz, przecież wiadomo, że to żarty były, nie?
No żart, nie wiem, a pamiętasz tego gościa, co chciał...
My też mieliśmy własnego kamerzystę.
Tak, a pamiętasz tego gościa, co chciał skoczyć?
Co?
No nie pamiętasz, co gościu z wódką stał na moście i koledzy go wołali, żeby zszedł, a on z kamerą jedną i go namówiliśmy, żeby nie skakał.
Serio? Nie pamiętam.
Nie pamiętasz?
Nie.
Okej.
To było po Fame M M A.
Tak.
Po Fame M M A było after party.
<laughs> Ale ja tylko kawałki wycinam. Te, co gadamy normalnie, to jest fajnie, bo gadamy, nie? Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm.
Wiesz, o co chodzi, ziom? Bo ty jesteś youtuberem, a nie frajerem. Chyba.
dwa tysiące za buty.
No kurde, no! Jak ty mnie tak kopiesz? Poczekaj.
No bo ty się patrzysz na opóźniony ekran.
<laughs> Aha, dobra, jestem debilem.
No nie, jesteś jak ten ekran opóźniony. Zostaw mnie.
No trzymaj tą gardę, a nie.
Jeszcze raz.
Jak on go dotyka lekko. Jakby się go bał. Jeb!
Nie, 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 Krzychu, wstawaj, co ty robisz?
<laughs> Ale dostał na mordę.
Widzisz, ty trochę się rozkojarzyłem, już byś mnie skończył.
Nie no, bym ci nie skończył, bo nie mogę ci w parter wejść.
Piąchami samymi, a ja muszę się trochę nasilić, żeby cię <clears throat> ogłuszyć.
Tak, mu latają ręce jak helikopter.
Żartowałem, ustrzelony, ale się nie odzywałem specjalnie, bo chciałem przyczyni-, ten, y, przyczaić ten moment, kiedy będę mógł cię kopnąć.
Oj, oj, oj.
Bo jeszcze, olu, jaką mordę mam rozwaloną.
No.
O kurde, to też był zażarty pojedynek straszny. Dobra, mamy po pierwszej.
Poczekaj, zobaczymy ten.
Chcesz zobaczyć?
Na punkty. Wygrywałem.
No tak, no nie, no przecież tu jak ty żeś maszował tymi, tymi, to cię punktowali, nie?
No kurde, punktowałem cię. To się nazywa punktacja. Jeb, jeb.
Brazylia kontra Brazylia. Zaczynamy kolejny pojedynek.
Kok Mysterio versus P W S.
Tak.
Kolejny odcinek. Zrobimy, zrobię play...
O, widzisz, co chłop robi? Pa, pa, pa.
Ta, fajne.
Patrz tutaj. Hyc i hyc. Widziałeś?
Ale ten, zrobię z tego playlista, nie? Kok Mysterio versus P W S.
No to ro-, no, no tak, no w sensie kok ten i, i wpisz U F C trzy, nie?
Na kanale. Ale nie, ogólnie zrobię no U F C trzy i będzie Kok versus P W S playlista osobna.
Tak!
Dobra, walczymy.
A ogólnie ci chodzi, dobra.
Ta.
A czy mi chodziło, że tylko do, do tego?
Taką serię. Dobra, walić.
No patrz, chciałem i zrobił szarżę. Nie wiem czemu. Jak ja to robię?
Ale on mój mamu, jak jakiś, nie wiem. Czekaj, jak oni się nazywają?
O.
Modele.
Jak mnie zgasisz w pierwszej rundzie, to nie gram z tobą.
<laughs> Dobra. Nie no, nie masz wyboru.
Bujaj się. Łbie.
No czemu teraz cię nie mogę walnąć, jak wcześniej to robiłem? Pyrk, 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 pyrk.
Ale pyrkasz. Ale przeatakował nogę. Gościa.
Dobra, łamiemy żeberka teraz, jak główkę się nie udało. Aj.
Gdzie ty? Do mnie. Dobra, trzeba się odzywać, pamiętaj, bo to, to jest najważniejsze, <laughs> bo my siedzimy i nic nie gadamy totalnie.
Dobra. Ty, Kitizawa, wstawaj. A wiesz, kim ja jestem?
Nie wiem, a jeszcze ci raz ten sam trik zrobiłem.
Costa. Wiesz, kto to Costa? Paulo?
Nie wiem.
No przecież powiedziałeś, że wiesz, przed chwilą.
Co?
No mówiłeś, o, zabrałeś mi Paulo Costa.
A nie, bo mi się pomyliło, to nie był ten, przepraszam. To, to jakby chciałem tylko tyle powiedzieć, że się pomyliłem.
Dobra, atakujemy, proszę państwa. Zbijemy mu gardę. Jedną ręką, a drugą przyatakujemy. O nie, żartowałem. Czekamy, aż mu się skończy kondycja. I mu atakujemy żeberka.
Kurde. Znowu się nic nie odzywam.
Żeberka.
Ja muszę siebie kontrolować, żeby cały czas gadać coś.
No. Żeberka, no dobra. No bo żeberka w sosie są dobre, nie?
Bo ty gadasz cały czas, a ja mam wrażenie, że ja nic nie mówię.
No bo nic nie mówisz, taka prawda.
No właśnie.
No co ty mi atakujesz żeberka, ja tylko mogę. Bum.
Eee, nie, nie, w sumie.
No czemu ty nie gaśniesz?
Bo jestem rozpalony.
Rozpalony jak pochodnia w Minecrafcie.
Jak ten, nie, jak ognisko letnie. No odsuń się, człowieku, co ty mi tutaj?
No tak, jasne. Jeśli to trafi, to nie wiem. No dobra, wiedziałem, że zgasnę, kurde. Dobrze.
Dobra, jeden zero.
Jeden jeden jest.
Wygrałeś poprzednią?
No pewnie. No przecież Jotkiem grałem.
A, zapomniałem.
Jotko w sensie, Krzyśkiem. Dobra.
Tak, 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 to prawda.
A, kolejny odcinek się kończy.
Remisem.
No, w sumie remisem. I co mogę więcej powiedzieć?
Ale pa, jak pięknie zgasłeś.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Tak.
Jeżeli się podobało, stawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. A no mówiłem już, like, żeby zostawił łapkę w górę, jak się podobało, subskrypcję, jeżeli chcą zostać na dłużej i komentarz.
Lajka. Komentarz pod filmem.
I co? Słyszymy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.